Cześć. Witam serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się już czymś takim jak połączeniem pomiędzy panelem dotykowym H M I a sterownikiem P L C. Na moim pokładzie mam, na moim pokładzie mam panel dotykowy K T P S siedem, K T P siedemset, czyli siedmiocalowy. No i spróbujemy sobie w tym filmiku zrobić taką prostą wizualizację, czyli w sensie będziemy chcieli, aby, abyśmy coś, jakiś sygnał odczytali, tak? W sensie będzie jakaś zmiana na przykład koloru czegoś na naszym panelu, no albo będziemy chcieli mieć wpływ na to, czyli powiedzmy wykorzystamy sobie jakiś przycisk. No dobra, no to teraz chci-, chciałbym Wam pokazać, bo ten program, który budowałem przez kilka o-, ostatnich filmików, trochę go zmody-, zmodyfikowałem. Em, w sensie takim zostawiłem te cztery bloczki, które od-, odpowiadają za zamianę temperatury, że tak powiem, w jedną i w drugą stronę, czyli z wejścia analogowego do temperatury, którą odczytujemy w sterowniku, na, oraz z, ze sterownika tem-, temperaturę na wyjście analogowe sterownika. Tak, i plus jeszcze tutaj do tej pierwszej gałęzi, która, która była tworzona, dodałem coś takiego H M I stop. To będzie taka, taki styk, który będzie pozwalał wyłączyć nam, powiedzmy to K jeden, wyłączyć nam poprzez, poprzez panel H M I. Dodam jeszcze tutaj jedną rzecz. Dodam sobie coś takiego, taką linijkę, tak, która będzie mogła być sterowana tylko i wyłącznie z poziomu H M I. No i tu niech zdefiniuję sobie taką komórkę M dziesięć dwa. Zmienię jej nazwę na H M I, niech to będzie K dwa. Tak? No i tutaj na cewce dam K dwa. Tak? Zwróćcie uwagę, że ja, jeżeli chodzi o tą tu linijkę, tak, załączenie K dwa będzie możliwe tylko i wyłącznie przy pomocy, przy pomocy H M I. No dobra, gramy to na sterownik.
No i zaraz będziemy dodawać, mm, dodawać do naszego projektu, będziemy dodawać panel H M I. Ok, jak wgraliśmy już na sterownik nasz program, to chcemy dodać teraz nasz panel. Żeby dodać nasz panel, to musimy tutaj w tym drzewie naszego projektu kliknąć dwa razy na taką gałąź jak Add New Device. Z tych wszystkich urządzeń, które możemy dodać, interesuje nas H M I, konkretnie H M I Basic Panel, siedmiocalowy z serii K T P siedemset Basic. No i tutaj mamy tu dostępne dwa panele. Pierwszy panel to jest to z łączem M P I Profibus, natomiast nas interesuje Profinet i tutaj też ważna rzecz w wersji numer piętnaście. Ok, dodajemy do naszego sterownika, ale zanim to z-, z-, zrobimy, no właśnie, to troszeczkę się pospieszyłem, e, wyrzucimy sobie na razie ten nasz panel, ponieważ e, ważna rzecz, zanim dodamy panel do naszego projektu, musimy ten sterownik przejść offline z nim, bo inaczej później będą problemy. Jeszcze raz, add new device, siedmiocalowy, tak, z Profinetem, wersja piętnasta, klikamy OK. Teraz pojawi nam się kilka okien, w, które, w którym będziemy mogli sobie skon-, skonfigurować nasz, e, sterownik, znaczy, przepraszam, nasz, e, panel, tak? Musimy pamiętać o tym, że panel to jest to element, który, mm, jakby to powiedzieć, to tylko i wyłącznie pokazuje coś, tak? Oczy-, oczywiście ma wpływ, będzie miał wpływ to na to, co się, co się dzieje na sterowniku, ale głównie jest i te, tego funkcją jest pokazywanie pewnych rzeczy. On sam w sobie nie może, że tak powiem, e, wykonywać jakiegoś, e, programu. Czy proste skrypty teoretycznie można, natomiast generalnie to, e, on jest do pokazywania, stąd on musi mieć źródło swoich, e, źródło danych, tak? Czyli na podstawie czego to na przykład jakieś elementy mają się zmieniać. No więc musimy wybrać sobie ten nasz sterownik, tak? Klikamy tutaj na przycisk Browse, pli-, e, klikamy na P L C jeden. Dodaliśmy, mamy połączenie, klikamy na Next. Dalej możemy sobie wybrać, jaki ma być to nagłówek, logo, na przykład data, jaki ma być kolor tła. Tak? No tutaj na razie, żeby zaoszczędzić trochę miejsca na tym panelu, to nie, nie dodam sobie tu nagłówka i ten kolor tła jest, myślę, że w zupełności odpowiedni. Następnie dodam sobie, znaczy można dodać, tak, różnego rodzaju alarmy gdzieś. To też sobie na razie pominę, bo to alarmami się nie będziemy zajmować. Natomiast to, co nas interesuje, I tu interesuje nas, jakie okna podrzędne będziemy chcieli sobie dodać, tak? No i w tym przypadku to, to jest tak, że mm, najpierw usunę, pokażę to, w jaki sposób te okna można dodawać. Jeżeli chciałbym do, do okna głównego, żeby były trzy podrzędne okna, to w tym oknie klikam trzy razy na moje, klikam trzy razy tutaj to na ten plusik przy tym oknie. Jeżeli chciałbym dodać do tego okna jakieś okno podrzędne, to klikam, że do tego okna chcę dodać okno podrzędne, tak? I mogę też sobie stworzyć coś w tym stylu jak teraz. To akurat ja będę chciał z założenia, żeby były trzy okna i od razu tutaj w tym momencie mogę te okna zmienić. Okno numer, przepraszam, numer jeden, okno numer dwa i okno numer trzy. Tak, mam trzy podrzędne okna w stosunku do okna głównego. Klikam na Next. Tutaj mogę dodać takie okna systemowe z to logowaniem i informacją o systemie i tak dalej, i, i, i tak dalej. To mnie to tutaj akurat nie interesuje, także odhaczam to. Następnie mogę sobie dodać systemowe przyciski, tak? Czyli to będzie jakiś o, ekran startowy, to logowanie, zmiana języka, czy też to w ogóle wyjścia. Ja bym chciał, powiedzmy, że niech będzie ekran startowy. I w tym momencie to, jeżeli chodzi o tą taką wstępną konfigurację, to jest tyle. Klikam na Finish. Pojawiło mi się okno główne, tak? Widok tego okna, w którym mam trzy przyciski, które będą, które będą po, znaczy one są po to, aby przyłączyć się do kolejnych okien. No i mam taki, powiedzmy, pasek informacyjny, tekst, tak, który za, który za chwilę zmienię. Tekst sobie dam do góry, natomiast te przyciski od okien to sobie tutaj wstawię niżej. Ok, dobra. No i teraz tak, zajmiemy się na ten moment pewnymi podstawowymi właściwościami, jeżeli chodzi o, o te okna, znaczy o ten pasek z tekstem. Klikamy na, na pasek z tekstem, klikamy na Properties, tak, na jego w, w, właściwości. W tej podzakładce też klikamy na Properties, no i patrzymy, co to możemy tutaj zmienić. Po pierwsze, możemy zmienić tutaj ten tekst, który się wyświetla, czyli powiedzmy, niech to będzie okno, zmienimy na okno główne.
Ok, możemy zmienić format, czy też styl tego tekstu, tak? Czyli będzie to na przykład czcionki jako tako nie możemy zmienić, no ale może być to pochylona, pogrubiona, pochylona i pogrubiona i tak dalej. No, zmienię sobie powiedzmy na taki. No właśnie, tutaj jeszcze jest coś takiego, taka opcja jak Fit Object to, to Content, tak? Czyli dopasuj wielkość tego okna do zawartości. Ja zaznaczę sobie tą opcję, aby to okno nie zajmowało mi więcej miejsca niż jest to konieczne. Dobra. Kolejna gałąź mówi o tym, jak to okno wygląda, tak? Czyli po pierwsze to, to jest tak, tło może być transparentne, czyli przezroczyste, ale może być też wypełnione jakimś kolorem. Niech to będzie powiedzmy biały, troszeczkę sobie to okno powiększę. Tak, mogę zmienić kolor tekstu. Taki zielony może to być. Ja pozostanę przy tym czarnym, on jest bardzo taki kontrastujący. Możemy zmienić sobie na przykład kąt, obrys, kąt tego rogu, tak? Czyli w sensie, żeby to nie było taki czysty kwadrat, ale może być to na przykład kółeczko. Jak damy zero, no to będzie taki czysty kwadrat. Dalej możemy zmienić sobie wielkość obramowania, ale też styl tego obramowania, na przykład na ciągły i niech to będzie taki, niech to będzie czarny, powiedzmy. Tak? I w ten sposób mamy okno. Znaczy zmieniamy wygląd tego, tego napisu. Dalej mamy położenie. Tak? Położenie, czyli gdzie te, gdzie te, gdzie to okno się z, z, znajduje, jakie tu marginesy. Tekst, jeżeli chodzi o format, to już tu mówiłem, natomiast jeżeli chodzi o wypełnienie, czyli w sensie, w którym miejscu w tym oknie ten tekst ma się znajdować na środku, tak, czyli w sensie względem osi X, czy względem osi Y, tak, ma być na przykład wy, wyrównanie do góry, wyrównanie do dołu, czy też wyrównanie do, do, do lewego, czy też do prawego boku. Możemy zrobić tak, że to, to okno będzie nam mrugać, tak, możemy tutaj zmienić styl, no i jeszcze tutaj tu możemy powiedzieć, na jakiej warstwie, tak, ten element jest. No to podobnie jak w innych programach graficznych. Ok, co dalej mamy? Przechodzimy teraz do tej zakładki Animations. Mamy tutaj takie dwie opcje, Display and Movement. Przy Display mamy Appearance i Visibility. Jak weźmiemy sobie w Appearance, to to okno na przykład może zmieniać swój, swoje kolor swojego wypełnienia, czy też obramowania w zależności od wartości zmiennej. To sobie zrobimy to, ale dla kółeczka. Jeżeli chodzi o wi-, widoczność, to znowu pod wpływem jakiegoś, jakiegoś taga ta z-, ten, ten, to pole tekstowe może to na przykład znikać albo się pojawiać, a w opcji Movements, tak, w tej zakładce Movements, no to ten element to może się poruszać. To też w kolejnych filmach to pokażę. Jeżeli chodzi o te przy-, przyciski, mm, okna, no to one mają podobne właściwości, tak, też możemy zmieniać sobie wielkość tego tekstu, też możemy sobie zmieniać położenie. Tutaj mamy trochę więcej opcji, jeżeli chodzi o gradient, to na przykład, czyli to trochę inaczej to może w-, wyglądać. To jest kwestia tutaj, że tak powiem, do przeklikania. Z takich ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o menu, które się teraz pojawiło, zmieniło się tutaj trochę po lewej stronie. Pojawiła się taka zakładka jak Toolbox, w której mamy trzy takie gałęzie. Mamy gałąź Basic Objects, mamy gałąź Elements oraz mamy gałąź Controls. Basic Object, no to mamy linię, elipsę, kółko, mamy kwadrat, tekst oraz jakiś obraz, zdjęcie. W Elements, no to mamy coś do wyświetlania wartości, taki wskaźnik, mamy przycisk, mamy coś do, takie pole wyboru, jedno albo drugie tutaj razem z obrazkami, mamy wyświetlanie czasu, mamy wyświetlanie tu wartości poprzez taki suwak, który się porusza góra, dół. No i mamy tutaj jeszcze taki przycisk dwupołożeniowy. Jeżeli chodzi o controls, no to między innymi mamy tu logowanie czy też trendy. Ok, wstawmy sobie na razie kółko, którego zadaniem będzie zmiana swojego koloru w zależności od tego, jak, jaki będzie stan tego pierwszego wyjścia, tak, na sterowniku. Jeżeli chodzi o manipulację tego kółka, no to st-, standardowo to najeżdżamy na kółko, klikamy lewy przycisk myszki i możemy zmienić jego położenie. Jeżeli chcemy zmienić jego wielkość, no to łapiemy ten jasno tu niebieski róg i przeciągamy, żeby zmienić jego wielkość. Ok, ja sobie gdzieś to kółko umieszczę tutaj. No dobra, czyli mamy to kółko, no i teraz chcielibyśmy, aby to kółko zmieniło swój, swoje wypełnienie w zależności od tego, jaka jest wartość pierwszego wyjścia na sterowniku. Klikamy na kółko, klikamy na Properties, musimy okno sobie wyprowadzić, Properties, tutaj zakładka Animations i klikamy, tu jest ważne, na Appearance, na ten niebieski kwadracik z tym słoneczkiem.
No i teraz będziemy tu musieli powiązać zmianę tego koloru z jakąś, z jakimś tagiem, tak? No więc tutaj w tym obszarze tag, tym na końcu tego białego paska mamy takie trzy kropki, klikamy na to. Musimy sobie wybrać, który sterownik. Mamy akurat w tym naszym projekcie jeden sterownik, no więc w P L C Tags znajdujemy tag, który nas interesuje, zmienna, która nas interesuje, interesuje nas K jeden. Klikamy na nią i tu na dole klikamy na ptaszek zielony. OK. Dodała nam się tutaj zmienna, znaczy ten tag i teraz musimy wybrać, co ma się dziać pod wpływem, jeżeli ten tag będzie przyjmować to wartość jeden albo będzie przyjmować to wartość zero. No więc od tego jest właśnie tutaj ta e, tabelka. Jeżeli ten tag, klikam dwa razy, jeszcze może raz pokażę, klikam dwa razy na, na add new, tak, pojawia mi się jeden i pojawia mi się jaki ma być przy, przepraszam, pojawia mi się zero. Przy zero ma być jaki kolor tła, jaki ma być kolor obramowania i czy ma jeszcze mrugać, tak? Jak kliknę znowu dwa razy na add new, no to jest dla, dla jedynki, no bo ta zmienna przyjmuje ten tag, przyjmuje wartości zero lub jeden. Dobrze, no to teraz przyjmijmy sobie, że dla zera będzie to jakiś kolor, powiedzmy zielony, a dla jedynki będzie to kolor czerwony. Tak, kolor obramowania zostawmy sobie. Tu jeszcze jest coś takiego, że mamy taki obszar jak type, czy to ma być range, czy, czy, czy to ma być na przykład multiple, multiply bits, tak, czyli wiele, wiele bitów. No ja akurat tutaj mam, chciałbym skorzystać z tej opcji range. Ok, no to teraz tak właściwie, jeżeli chodzi o taką pierwszą wizualizację, to jest wszystko. Zapamiętamy sobie ten projekt. I teraz tak, możemy zrobić to w ten sposób, że najpierw sprawdzić, czy to nam działa na symulacji, tak, a później wgrać na panel i sprawdzić, czy to, to rzeczywiście działa na takim rzeczywistym panelu. Żeby tu uruchomić symulację panelu, no to tu u góry, tam gdzie klikaliśmy na Download to Device, dwie ikony dalej jest coś takiego jak Start Simulation. Kliknijmy na to. Będziemy musieli dłuższą chwilę poczekać, jeżeli chodzi o kompilację tego. To na samym dole to, to widzimy, że była przed chwilą kompilacja i też, no właśnie, tu uruchomiło się nasze, to nasze okno. No dobra, przełączymy i zobaczymy, czy działa. Jak widzimy, na na symulacji działa, tak? Czyli jeżeli załączyło się wyjście pierwsze, no to mamy czerwone, jeżeli wyłączyło się, to mamy zielone. No dobra, no to sprawdźmy, czy to działa na rzeczywistym sterowniku. Żeby wgrać ten nasz projekt do sterownika, no to u góry tutaj, tam gdzie prędzej wgrywaliśmy coś do sterownika P L C, no to też wgrywamy do, do naszego urządzenia, czyli klikamy na Download to Device. Okna są podobne, no i tutaj znowu jest pewien taki myk, o którym tu mówiłem prędzej, tak, nie ustawiliśmy sobie adresu I P w naszym projekcie tego naszego, tego naszego panelu, który mamy podłączone do, do naszego stanowiska. Pamiętam, że ten panel ma akurat adres sto dziesięć, czyli w H M I klikamy na Device Configuration, klikamy na dwa razy tą ikonę od Ethernetu i z jeden dwa zmieniamy na jeden sto dziesięć. Enter. No i wgrywamy nasz projekt na panel. Czyli mamy sto dziesięć. Klasycznie klikamy na Start Search. Widać, że już tutaj komputer znalazł nam nasz panel. Będziemy musieli chwilę poczekać. OK. Za chwilę, jak kółeczko zniknie, to klikniemy na Load. No i w tym momencie już też będziemy musieli dłuższą chwilę poczekać. Ważne będzie tutaj, aby zaznaczyć jedną opcję w tym kolejnym oknie. Ok, no i teraz w tym oknie w kolejnym musimy tutaj zaznaczyć, że chcemy nadpisać wszystko. Klikamy na Load.
Widzimy na panelu, że tutaj był przed chwilą transfer. Uruchamia się. No i sprawdźmy sobie, czy działa. Mamy to nasze kółeczko tutaj, tak? Zmieniło kolor z zielonego na czerwony. Jak przełączę, zmieniło z, z czerwonego na zielony. Tu jedna uwaga. Tak, widzimy takie wyraźne opóźnienie, jeżeli chodzi o reakcję. O wiele szybciej wyłączyło nam się tutaj wyjście i załączyło nam się wyjście, niż to było na panelu. To wynika z jednej tutaj, z jednej opcji, ponieważ żeby nie, nie za, zatkać komunikację pomiędzy panelem a sterownikiem, tak, no to domyślnie jest zrobione tak, że w panelu te wszystkie zmienne od, odświeżane są co sekundę. No i właśnie to jest to, o, to opóźnienie, a ja bym chciał, żeby to nie było co sekundę, tylko to było na przykład co sto milisekund. No więc tutaj po lewej stronie, tak, w tym drzewie tego H M I, to wybieramy sobie H M I Tags, Show All Tags. No i tutaj, jak mamy tą tabelę tagów, tylko że to jest tabela tagów dla samego panelu, to jedna z ostatnich kolumn mamy coś, coś takiego jak Acquisition Cycle. I tu właśnie mamy tą jedną sekundę. Jak zmienimy sobie, klikając na te trzy kropki po prawej stronie w tym, w tym polu na sto milisekund, no to już w tym momencie będzie to szybciej. Oczywiście musimy wgrać to na sterownik, znaczy na panel, zaktualizować te wszystkie, znaczy te, te zmiany. To tutaj bardzo często to będzie tak, że trzeba będzie to za, znaczy zmieniać to ręcznie, tak? Ale to zajmiemy się tym później. Tu też widać, że to szybciej idzie, to wgrywanie. Czekamy, aż się załaduje. Ok. No i teraz widać, że ta reakcja, że tego dużego opóźnienia nie widzimy. No dobra. Utworzyliśmy pierwsze, pierwszy nasz, pierwszą wizualizację. W tym filmiku to wszystko. W kolejnych filmikach będę tą wizualizację rozwijać o kolejne elementy. Dzięki, do usłyszenia. Jeżeli masz jakieś pytania, komentarz, to zachęcam do zostawienia pod filmikiem. To na ten moment to wszystko. Cześć, do zobaczenia.